W dzisiejszym filmie już po raz trzeci ocenię wasze miniaturki, ale jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym ogłosić konkurs na całkowicie darmową miniaturkę. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić subskrypcję, wbić na Discorda visualine, do którego link znajdziecie w opisie, oraz zostawić komentarz pod tym filmem. Czas na wzięcie udziału macie do wtorku godziny 16, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pierwsza miniaturka została podesłana przez zwykłego jeża. Jest to miniaturka na live'a, no i tutaj myślę, że średnio wyglądają linie na ręce. Można ten blask po prostu usunąć i tyle. Oprócz tego też cienie pod postaciami są pod złym kątem względem ziemi. Mógłbyś też trochę podjaśnić tutaj słup, nie wiem, jak to nazwać. No i może dać trochę jakiś blask od nieba, bo obecnie wygląda tak bardzo, bardzo płasko. No a tak to myślę, że to tyle. Całkiem jest git. Kolejna miniaturka została podesłana przez młodego skatera. Jest to miniaturka Squid Game. No i tutaj myślę, że tak, trochę mi się nie podoba to, że wszystkie postacie mają różne skiny. Lepiej by wyglądało, jakby były jednolite. Nie, że tutaj postać ma taki kolor, tutaj ma zupełnie inny kolor, a ta w ogóle nie ma drugiej warstwy. Także to myślę, że było do zmiany. Oprócz tego też trochę Lightrooma źle ustawiłeś, bo na włosach tej postaci i tej jest trochę zbyt jasno. Oprócz tego też numery mógłbyś dać trochę bardziej randomowe, nie takie, co są po kolei. Nie podobają mi się też linie na mieczu. Trochę mógłbyś bardziej je wtopić w ten miecz, a nie żeby one tak się wybijały. Kolejna miniaturka została podesłana przez Hexiego. Pierwsze, co bym zrobił, to żeby postacie miały różne pozy, a nie, że mają bardzo podobne, czyli rozstawione ręce i rozstawione nogi. Mógłbyś też tak zrobić, żeby Warden się patrzył bardziej w kamerę albo w postać. No i to samo z tą postacią z lewej. Ona również mogłaby się trochę bardziej patrzeć w kamerę, a nie tak w nicość. Trochę też armor trim w prawej ręce jest zbyt ciemny, więc to mógłbyś podjaśnić. No i też mi się nie podoba, że nagle pojawia się czarne tło. Mógłbyś trochę bardziej to wtopić w tło. No i też właśnie zwykłe czarne tło wydaje się, że jest trochę zbyt nudne. Lepiej jakbyś dał na przykład bardzo ciemnego screena z Ancient City i myślę, że to tyle. Kolejna miniaturka została podesłana przez Miko Pro. Jest to miniaturka na live'a. No i tutaj pierwszą rzeczą, która mi się rzuca w oczy, to jest to, że postacie trochę dziwnie są ustawione. Trochę mi się nie podoba to, że one praktycznie leżą, więc to by mogłoby być do zmiany. Oprócz tego też trochę itemy są zbyt grube, zbyt duży extrude dałeś, więc to mógłbyś troszeczkę zmniejszyć. Też cienie, tak jak w miniaturce zwykłego jeża, są pod złym kątem względem ziemi.
Mógłbyś też na nie dać lekkie pikselowanie, żeby były bardziej pikselowe, a nie takie zwykłe, eliptyczne, ale ogólnie to myślę, że całkiem fajna miniaturka, tak jak to było w poprzednich odcinkach. Kolejna grafika została podesłana przez Baxo, jest to plakat. No i tutaj na pewno glow jest trochę zbyt brudny, ogólnie całość jest jakaś taka przyćmiona, więc to było do zmiany, żeby ten glow bardziej się świecił. Oprócz tego też mógłbyś trochę rozmyć planety, które są w tle, tak żeby było bardziej czuć głębie. I mógłbyś też rozmyć samo niebo, które tam jest, no bo jest trochę rozpikselowane, no i żeby się tego pozbyć, to możesz to po prostu rozmyć i już wtedy nie będzie tego widać. Kolejna grafika została podesłana przez Davino, jest to miniaturka na live'a, no i tutaj no pierwsza rzecz, która mi się rzuca w oczy, to jest tło i sam teren. Tło jest trochę zbyt jednolite i trochę zbyt ciemne, tak nie zachęca do kliknięcia po prostu, a to jest jednak najważniejsza rzecz. No i piasek jest trochę też zbyt ciemny. Nie podoba mi się też, że postacie tak sztywno stoją, nie ma jakiegoś wielkiego ruchu tutaj. Mógłbyś troszkę wszystko przybliżyć i właśnie zmienić pozy, żeby były trochę bardziej dynamiczne. Nie podoba mi się też, że miecz w lewej ręce postaci na środku jest trochę krzywo trzymany i się wbija w tą rękę, więc mógłbyś zrobić, żeby był naturalniej trzymany. No i wiadomo, mógłbyś też poprawić blask od nieba, żeby trochę bardziej świecił, a nie był. No i tak, no myślę, że jeszcze troszkę musisz popracować, ale jest całkiem, całkiem dobrze. Kolejna grafika została podesłana przez Kołpaka i jest to banner. No i tutaj tak naprawdę do wielu rzeczy się nie przyczepię. Głównie do napisu, który wygląda po prostu, jakby był wyjęty z cinemy, więc mógłbyś trochę bardziej go obrobić, dodać jakiś obrys, dodać jakieś paski na nim, cokolwiek, gwiazdki od niego. Oprócz tego też trochę mi się nie podoba to, że wszystko jest takie jasne, białe. Mógłbyś trochę bardziej wykorzystać ten niebieski, który już dałeś na tło, żeby był na przykład niebieski blask na postacie. Mógłbyś też zrobić trochę dynamiczniejsze pozy obu postaci, z prawej i z lewej, ale tak to całkiem jest nieźle. Kolejna grafika została podesłana przez No Problema. No i tutaj na pewno trochę zbyt fioletowe jest wszystko. Też nie podoba mi się to, że na dole jest taka pustka. Postać na niczym nie stoi, jest po prostu niebo, więc mógłbyś dodać jakiś lekki teren. No i Lightroom jest też źle ustawiony, zmianka jest prześwietlona, więc tutaj mógłbyś też nad tym popracować. No i myślę, że tyle. Kolejna grafika została podesłana przez Ernixa i tutaj ogólnie bardzo mi się to podoba. Jedyne, co bym zmienił, to może dał trochę większy blask na postaci z prawej, żeby bardziej było widać, że ta latarka na nią świeci, ale tak to ogólnie bardzo, bardzo mi się podoba ten baner. Kolejna miniaturka została podesłana przez Katixa. No i tutaj pierwsza rzecz, która się wrzuca w oczy, to jest prześwietlona postać. To mi się wydaje, że jest do zmiany. Tutaj nie bardzo wiem, co można by zmienić, bo to jest wina skina, więc chyba jedyne co to skina można zmienić. Oprócz tego też trochę tło jest mało zachęcające. Przydałoby się jakieś niebo, żeby było widoczne. No i wydaje mi się, że na YouTubie Napis by był mało widoczny, więc mógłbyś go albo powiększyć, albo dodać jakiś czarny prostokąt za nim na małym kryciu. No i tak, no, trochę jeszcze jest przed tobą do popracowania, ale nie jest źle. Ostatnia grafika została podesłana przez Xsolka. No i tak jak w poprzednim filmie, gdzie twoja grafika była najbardziej lubiana przez widzów, wydaje się, że nie ma nic do poprawy. Bardzo mi się podoba styl twoich grafik. No i znowu myślę, że może to być jedna z lepszych grafik w tym odcinku. To by było na tyle w tym filmie. Przypominam o konkursie na darmową miniaturkę, a jeśli nie bierzesz udziału, to i tak możesz wbić na Discorda z linku w opisie, bo niedługo będę o coś was prosił do odcinka.